Jutro 31 maja, a więc Światowy Dzień Bez Tytoniu. Drodzy Państwo, zapraszamy Państwa na taką akcję edukacyjno-informacyjną. Będzie punkt konsultacyjny czynny od godziny 10 w Megamedzie na ulicy Czaplinieckiej. Także wszystkie osoby chętne, które chcą zerwać z nałogiem palenia tytoniu, które chcą się dowiedzieć, jak tytoń wpływa negatywnie na nasze zdrowie, serdecznie zapraszamy. Będą pomiary ciśnienia, będziemy badać zawartość tlenku węgla w wydychanym powietrzu za pomocą takiego urządzenia smokolizera. Jest to urządzenie nieinwazyjne, nic nie boli. Wszystkie badania są bezpłatne, można otrzymać materiały edukacyjno-informacyjne, także jesteśmy do Państwa dyspozycji i serdecznie zapraszam.
Nie ma się co bać, bo tak naprawdę rozstać się z nałogiem powinny osoby, które no czują to, że nie sprzyja im to palenie.
Oczywiście, a poza tym, jakie są z tego korzyści? Przede wszystkim to, jak zawsze i zawsze to jest podkreślone grubą linią i wytłuszczone <laughs> tłustym drukiem, nasze zdrowie, które no, nie ma na to ceny, jest wartość dodatnia i to jest najważniejsze.